Siemka ludzie. Dzisiaj wam pokażę moje gry. Ale Candy Crush i takie inne i to nie będę wam pokazywać. Tylko to. A więc pierwsza gra to jest... Pierwsza gra to jest... Yy, nie pamiętam. Taki chłopiec co biega. I tylko trzeba się za... I to jest... Poczekajcie, bo... I to jest... Patrzcie, tu się biega. Zobaczcie. I się zbiera pieniądze. I, i patrzcie, kiedy są takie przeszkody, to albo na dół, albo na, na górę. Są dwie... O, i kiedy już są, to trzeba tak sam o, i teraz gra, mi się gra, więc patrzcie, tak się skacze. To jest mega piękne. Nie polecam tej gry. O, to jest. Teraz pokażę wam drugą. Taką. To, to w zeszłym roku wam pokazywałam. Poczekajcie, przeładuję. Oj, Andrzej. O, zobaczcie, chyba mogę. O, mogę, mogę. Super. Tu się tak szybko nie przegra. Jest reklama. Dobra. Okej. Okay. Tu pokażę. Nie mogę. Przez te reklamy.
Bo tutaj tak jest. A zaraz mi, ja się tu zaraz wybuduję. Luksusowo, luksusowo. Trampolinę tu. Okej, teraz zobaczę. Pięknie. O, gwiazdeczka. Gwiazdka. Koniec gwiazdka. Pięć Ale nie zrobię. Jeszcze do domu. Nie, to się nie Jeszcze raz się powiem. Więc wchodzę do domu i uciekamy z domu. Zobaczymy, czy mogę budować. O, pięć, pięć, tak. Okej. Okay. Tego nie będę wam pokazywać. To jest fajna gra. Ej. Wiecie co? Pada. U mnie, a u was jak? No, ostatnią grę wam pokażę, bo zaraz mi się telefon rozładuje. Jeszcze nie ładowałam w ogóle i ten. Kurde. O co w tym chodzi, żeby nie złapywać broń Boże. Tych. Bo wtedy będzie źle. A no to już. Piątek.
Nikola, to coś pobierasz?
Nie.
Nie.
Na ciepło czy na zimno chcesz te placki?
Na zimno. Wiecie co, muszę kończyć. Pa!